Złapał Cię ból zęba na wakacjach? Ból zęba potrafi zepsuć nawet najlepiej zaplanowany urlop. Co zrobić, gdy jesteś daleko od swojego dentysty, a pomoc medyczna nie jest łatwo dostępna? Oto kilka sprawdzonych sposobów, które pozwolą przetrwać do czasu profesjonalnej wizyty. Zimny okład. Przyłóż do policzka zimny kompres lub zawinięty w ręcznik lód, aby złagodzić ból i zmniejszyć obrzęk. Leki przeciwbólowe i przeciwzapalne. Ibuprofen czy paracetamol mogą przynieść nam ulgę. Pilnuj higieny. Mimo że boli, to nie rezygnuj z delikatnego szczotkowania i irygacji. Zalegające resztki tylko pogorszą sprawę. Unikaj bardzo gorących, zimnych i słodkich potraw. Mogą one zaostrzyć ból, szczególnie jeśli doszło do odsłonięcia zębiny. Unikaj nacisku na bolący ząb. Nie żuj po tej stronie, unikaj dotykania językiem i twardych pokarmów. Płukanki antybakteryjne z szałwi, z rumianku czy specjalistyczne z chlorheksydyną pomogą ograniczyć stan zapalny oraz rozwój bakterii. Jeśli ból się nasila, pojawia się obrzęk twarzy lub gorączka, nie zwlekaj z szukaniem pomocy. W nagłych przypadkach poszukaj najbliższej kliniki stomatologicznej, nawet za granicą.